Hej, cześć, witam was serdecznie z tej strony.
Yolks. Dzisiaj sobie zrobimy challenge polegający na tym,
Wytestujemy różne prawdopodobnie świąteczne słodycze, jak to tak można nazwać. No więc jeżeli chcecie więcej takich odcinków, pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, a tam na dole zostawienie tej łapeczki w górę, a co? I lecimy po słodycze. Bo ostatnio jak nagrywałem perspektywę telefonu w sklepie, to mnie po prostu wyjebali mnie ze sklepu, bo nagrywałem. Nie wiem czemu. Nigdzie nie pisze, że jest zabronione, ale więc będziecie mieć perspektywę po prostu ze sklepu. Dobra, mamy te smakołyki, nie? Patrzcie. Coś takiego. Widzimy się za chwilę. Ale w sumie tak jeszcze wszystkiego tego propos. Ogólnie w tym roku zimy nie ma zbytnio na razie takiej, przynajmniej u mnie nie ma takiej zbytnio mocnej. Śniegu, no tak. Kurde. Nie ma jakoś takiej zimy, wiecie, mocnej, jakiejś takiej czystej w ogóle. Aczkolwiek ja wam radzę przynajmniej wejście w tym roku. Spędzajcie święta fajnie, z rodziną. No bo jak inaczej? W tym roku to ciężko, nie? Zbytnio nie można niby nigdzie jechać. Nigdzie. O, nareszcie jestem w domu. O, jak cieplutko. Ach, mi to się podoba, nie? Dobra. W sumie może poprowadzę daily na moim kanale, z czego no w sumie lecą filmy praktycznie codziennie, ale to będzie takie daily, że po prostu będę robił filmy do końca grudnia codziennie. Mówię, że na pewno, że obiecuję, bo prawdopodobnie mógłbym nie robić tego i po prostu nie miałoby to największego sensu, więc jeżeli mi się uda, no to będzie fajnie. Hej, dobra, bierzemy się za test słodyczy. W sumie zaczniemy tak niepozornie od czegoś takiego, patrzcie. Co to jest? W sumie ja to bardzo lubię, nie? To jest fajne. W sumie takie coś jakby, coś w czekoladzie. To w sumie mi to smakuje. Więc postaram się to otworzyć jakoś fajnie. Czekajcie. O, widzicie takie w sumie główka renifera? Dobra, nieważne. To jest po prostu bardzo dobre. Dobra.
To jest genialne. Dojem to później. A wy nie zapomnijcie zasubskrybować o takiego przyciska tam na dole. No i zostawcie masę łapeczek w górę. Myślę, że jak będzie tutaj 1000 łapek, to zrobię kolejny odcinek.
Nie, nie, no żartuję. <laughs> Bez przesady. 5 łapek i myślę, że takie coś kolejnego można było tworzyć. A teraz weźmiemy się za...
A zaczniemy od takiej grubszej rury. Co to jest? Czekajcie. Snowballs Milk Creme. Od Milki, patrzcie. Takie coś. Bardzo nie jadam tego w sumie. Naprawdę. Nie wiem, co to jest. Jak to się otwiera? A, tak jajka się otwiera. Patrzcie. Fajne, nie? Kuleczka. O cholerka. Dobra, zobaczmy, co to jest. Ja to gdzieś widziałem już, ale jakby nie wiem też do końca gdzie. Włożymy do buzi. Na pewno
To powiedziałbym, że to jest jakoś najlepsze.
z tego względu, że ja takich rzeczy po prostu nie lubię zbytnio. Takie, a jak tam to było takie 8, 9 na 10, to tam dał 4,5 na 10. Nie wiem, może komuś to zasmakuje. Mi nie do końca. Następną rzeczą myślę, że mogły być draże. Nie są w jakiejś edycji świątecznej, aczkolwiek wiem, że draże to jest taka chyba podstawowa rzecz na święta, nie? Moim zdaniem one są w sumie... Nie wiem, ja od dziecka uwielbiam draże. Najbardziej czekoladowe. Więc zobaczymy, co się w tym znajduje.
Na draże.
Jakieś inne. Dobre. 8 na 10 bym temu dał. Nawet 8,5 na 10. Dawno tego nie jadłem. Fajne. Teraz mamy Happy Moments Milks. Dobrze przeczytałem? Mini Milks. To jak to otworzyć? Ostatnio jak robiłem opening klawiatury, używałem tego noża, nie? Dzisiaj go też użyjemy. Z tego względu, że po prostu no nie chcę tego roztargać. Fajne opakowanie się wydaje być. Wiecie? Stryk.
No w sumie mamy taką, patrzcie, mamy taką mieszankę jakichś takich, z jakimiś takimi czuksami. Nawet takie coś. Bardzo fajne łączenie. Chocobones. Spróbuję Chocobones. Powiem, że to jest bardzo dobre. W sumie ja też to uznaję, że to jest bardzo dobre, chociaż rzadko takie rzeczy jem. No, słodyczy mało teraz jadam, więc no. Ale dobre! Chocobones. Powiem szczerze, dupy nie urywa.
Aj dupy nie urywa.
Może to będzie lepsze? Czekajcie. Kinder Mini. Ja kinderki ja lubię, więc mi się wydaje, że to może być dobre. No i to jest dobre. Polecam Kinder Mini. No i na ostatni strzał leci czekolada Milka w choinki. Ponieważ ciężko było mi cokolwiek znaleźć, co by pasowało do jakiejśkolwiek czekolady, bo takiej świątecznej, nie? Bo wszystkie czekolady jakieś takie z truskawką, z czymś tam. Więc szukałem jakiejś, szukałem, szukałem. No i znalazłem tą czekoladę. Ale już nie przedłużam. Zaczniemy i ją otworzymy w sumie. Chodzimy. W środku genialnie wygląda tak samo jak na opakowaniu. Tylko czy łamie się jak na opakowaniu? Albo no łamać się nie łamie do końca jak choinka. Chyba że weźmiemy sobie, obłamiemy i praktycznie taka choinka wyszła, nie? Chociaż ogólnie z tyłu jeszcze czekolada, a tu tylko taki kawałek bialutki. Moim zdaniem takie 6,5 na 10 ta czekolada może mieć. Moim zdaniem. Mi się wydaje, że to było na tyle. Z tych wszystkich rzeczy tutaj macie wszystko wypróbowane, co i jak było. No, a w sumie tak ogólnie Wam wspomnę, tak jak wspominałem gdzieś tam, jeżeli będziecie chcieli, to po prostu postaram się robić takie odcinki daily teraz. Można powiedzieć, że zacznę robić daily do końca grudnia, bo też nie chcę wprowadzać typu daily przez, nie wiem, rok, dwa, będę pobijać rekord YouTube'a i tak dalej, nie. Ja po prostu uznałem, że sobie zrobię takie daily, kiedy, jak mi się chce, dam radę, zrobię do końca grudnia. I potem, jeżeli na przykład nie będę dawał rady, film po prostu wracam 2 razy w tygodniu, raz w tygodniu, no po prostu jak dam rady. Ale na pewno nie będę robił czegoś takiego, że będę pobijać,
Daily i w ogóle, a pobię rekord świata w ogóle.
nie? Więc jeżeli chcecie takie coś, pamiętajcie, zasubskrybujcie o taki przycisk tam na dole. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Siemanero, cześć!